Recyklomat Biedronki. Jeden z tych kilkunastu testowych. Wygląda w tej chwili tak. No po prostu nie ma maszyny w środku. Została tylko ta wiata. Ale nie szkodzi. Mam paragon z innej maszyny i zapraszam na dalszą część filmiku. Będziemy ten paragon studiować. Paragon z Biedronki za butelkę, nie, za puszkę zwrotną. Przeczytam całość niemalże. Na początku jest logo Biedronki, napis Biedronka, codziennie niskie ceny. Później jest adres Jeronimo Martins Polska i adres w Kostrzynie. Później mamy datę wydruku jeden iks puszka zero pięćdziesiąt, suma, czyli zero pięćdziesiąt, kod kreskowy, napis pod kodem, do wykorzystania do dnia. I uwaga, zobaczcie, ile tutaj jest teraz komunikatów. Przeczytam wszystkie. Voucher niewykorzystany w okresie jego ważności przepada. Czyli miesiąc jest do wykorzystania, zobaczcie, bo to jest voucher z drugiego grudnia. Voucher można wykorzystać na kolejne zakupy albo wymienić na gotówkę w kasie sklepu. Wymienić na gotówkę można. Aby zrealizować, jest to wyraźnie tutaj napisane i, i prawdopodobnie na pewno w innych sklepach też tak to działa, więc jeśli są jakieś problemy, to można się <laughs> powołać na voucher Biedronki. No tak naprawdę są przepisy, które, na które można się powołać. Już niedługo nie będzie trzeba się, tak myślę, powoływać, bo, że tak powiem, takie sytuacje, że nie chcą wydać gotówki, yy, powinny się niedługo skończyć. Tak, tak uważam. To jest moje zdanie. Yy, niedługo, to znaczy tak w przeciągu pół roku. Aby zrealizować voucher, należy okazać voucher kasjerowi przed dokonaniem płatności za zakupy lub w przypadku płatności w kasie samoobsługowej wybrać na ekranie opcję płatności voucher, a następnie zeskanować kod kreskowy vouchera. Vouchery można sumować w ramach jednej transakcji, w tym łączyć z innymi voucherami oraz rabatami od razu. Voucher można wykorzystać wyłącznie raz.
Voucher można wykorzystać w każdym sklepie Biedronka. W każdym sklepie. Zresztą zauważcie Państwo, że na tym voucherze jest adres firmy po prostu w Kostrzynie, czyli adres po prostu tej, tej spółki, która prowadzi te sklepy. A nie ma adresu sklepu, w którym ten voucher został, że tak powiem, wydrukowany. Jedziemy dalej. Szczegóły w regulaminie, szczegóły w regulaminie w sklepie i na w w w kropka biedronka kropka p l. I tutaj jeszcze mamy gwiazdkę, bo do kasy samoobsługowej była, tutaj widać, tak? W przypadku płatności w kasie samoobsługowej mamy tutaj gwiazdkę. I ta gwiazdka to jest na samym dole, prawie. Minimalna wartość zakupów w kasie samoobsługowej uprawniająca do wykorzystania vouchera musi być równa lub wyższa od wartości vouchera. Czyli innymi słowy, po prostu w kasie normalnej można uzyskać resztę, prawda? Czyli bo kasa normalna jest kasą, w której, czyli kasa, jak to się mówi, liniowa, jest to kasa, w której kasjer dysponuje gotówką, a kasa samoobsługowa nie wydaje reszty, dlatego, żeby tutaj nie było problemów z tym, trzeba kupić za równowartość vouchera albo za wyższą kwotę, żeby zapłacić w kasie samoobsługowej. Albo reszta przepada, tak przypuszczam, że tak to, tak, tak to będzie. Albo reszta przepada, albo po prostu nie będzie można zapłacić. Nie wiem, jak oni to rozwiązali jeszcze i chyba nie będę się przekonywał. Ktoś na pewno będzie chciał to sprawdzić, to chętnie obejrzy filmik. Jak ktoś robi zakupy za dwa złote i ma voucher na pięć dych, prawda, idzie do kasy samoobsługowej. Co wtedy się stanie? Proszę, jak ktoś będzie miał taki voucher na taką grubszą kwotę, zróbcie taki filmik, chętnie obejrzę. I, i że tak powiem, i nawet mogę, mogę promować. I tutaj mamy coś takiego. Mój recyklomat, segreguj i odzyskuj codziennie z Biedronką. No, codziennie to przesada troszeczkę, ale dobra. No i tyle. Ja jeszcze raz powiem o tym ostatnim punkcie. Jeżeli, prawda, na przykład masz zakupy za te pięć dych, nie, za dwa złote, a voucher na pięć dych, idziesz do kasy gotówkowej no to dostaniesz, znaczy kasy z kasjerem, to dostaniesz resztę czterdzieści osiem złotych. A do kasy samoobsługowej nie należy iść z takim dużym voucherem. Można iść z voucherem na maksymalnie dwa złote. Tak to ja to rozumiem. I ogólnie rzecz biorąc jest to bardzo tutaj, no tak, taki system kaucyjny w praktyce i w pigułce, tak? Jak to, jak to działa na przykładzie Biedronki i to w sumie powinno działać dokładnie tak samo we wszystkich sieciach, które używają tych butelkomatów, albo nawet które nie używają butelkomatów. Tam wtedy po prostu nie ma voucherów, tylko od razu kasjer wydaje kasę, tak, albo odlicza za zakupy. No tak, tyle chciałem powiedzieć, bo po prostu jestem oszołomiony, prawda, ilością tekstu i informacji na tym świstku papieru. Dziękuję za uwagę. Może coś powiem jeszcze, a może już nie. Biedroneczko, leć do nieba, przynieś nam kawałek chleba. To jak widać jest maszyna, której nie ma. Zobaczcie. Była maszyna, nie ma maszyny, no. Ciekawe. Zamiast tego recyklomatu mamy w środku taki karton. Takie pudło kartonowe na te opakowania. Ja zaraz pokażę. Coś takiego wstawili.